Hej czołem, dzisiaj krótko dostałem informację od funkcjonariusza Służby Ochrony Kolei o tym, że żołnierze nie są przygotowani do służby na torach, do tej akcji Horyzont. Że Służba Ochrony Kolei tych żołnierzyków musi brać, uczyć ich zasad B H P, mówić o zagrożeniach, które się wiążą z, ze służbą na torach. I to jest, mnie to generalnie nie dziwi, to jest tylko potwierdzenie moich podejrzeń, że to ktoś sobie na pałę wymyślił, Donald Tusk i lekarz Obrony Narodowej na pałę sobie wymyślili, że wyślą żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej na tory, żeby to P R-owo ładnie wyglądało, że niby, że niby coś robimy, że niby kontrolujemy sytuację. No ale dobra, zaraz sobie przejdziemy do tego krótkiego tutaj, do tej krótkiej korespondencji, która ujawnia po prostu idiotyczne decyzje, nieprzemyślane, głupie. Albo to może ja nie mam racji, to możecie w komentarzu napisać, że ja nie mam racji. Także na początek kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, zapoznajcie się z tym, co jest w opisie pod filmem, a tam macie konsultacje wojskowe, pisma do wojska, szkolenia wojskowe online, link do zakupu książki Przygoda kobiety w wojsku, link do sklepu z koszulkami, bluzami, z motywem wojskowym, patriotycznym, a przypominam, że zbliżają się święta, a przed świętami lepiej sobie zaplanować te, te zakupy, bo na ostatnią chwilę to może się okazać, że dojdzie jakiś prezent po świętach. I to nie dotyczy tylko mojej oferty, to jakby gdzieś, gdzieś tam kupowali coś na innych portalach aukcyjnych, to też proponuję kupić wcześniej. No ale to taka yy, uwaga techniczna. Dobra, jedziemy z tematem. Czołem, panie poruczniku, piszę do pana, bo ostatnio głośno jest w telewizji i internecie o operacji Horyzont. Śmie- śmieszy mnie ta dziwna akcja. Pracuję na torach jako szeregowy funkcjonariusz służb ochrony kolei i robię to już kilka, na, kilka lat. Z racji wykonywanego zawodu postanowiłem podnieść kilka kwestii. Z całym szacunkiem do żołnierzy uważam, że nie są odpowiednio przygotowani do zadań na, na torach. No tak, bo żołnierze, tak jak już wielokrotnie mówiłem, nie są do tego szkoleni, żeby teraz chodzić wzdłuż torów i patrzeć się jak wiadomo kto i w co.
Gdy żołnierz przychodzi do nas na posterunek, każdemu jednemu tłumaczę podstawy B H P, zarówno w jednostce, jak i w praktyce w terenie. Wojsko nie jest w ogóle przeszkolone w zakresie bezpiecznego poruszania się po torach. Hmm. Niby ktoś by pomyślał, a co to za problem sobie wziąć w plecaczek kanapkę, termosik i sobie chodzić po torach i patrzeć, czy tam wszystko nie jest podłożony żaden ładunek. A to jednak jest skomplikowane. Jest dużo zagrożeń technicznych, pisze kolega. Yy, są to na przykład rozjazdy kolejowe, w które w telegraficznym skrócie mówiąc, jak ktoś włoży nogę, to przy przestawieniu torów już jej nie wyjmie. Mógłbym o tym dużo pisać. Tym żołnierzom, których spotkałem i miałem przyjemność z nimi pracować, tłumaczyłem wszelkie kwestie od B H P przez nasze przepisy prawa i całą specyfikację pracy sokistów. O, ale kolega mówi, że miał przyjemność pracować, także z naszymi żołnierzami przyjemnie się pracuje. Także to nie jest e, uderzenie w żołnierzy, że są e, niekompetentni. Oni, żołnierze są kompetentni, mają swoje kompetencje, ale w innym kierunku. I trzeba im, zamiast się tym zająć, ten, kto to wymyślił, to oczywiście nie dość, że się odciąga żołnierzy od ich zadań, to jeszcze się daje zadania dodatkowe teraz yy, Straży Ochrony Kolei. Że oni mają teraz szkolić z przepisów prawa, z przepisów B H P, ze specyfikacji pracy, z zagrożeń. No tak to ma wyglądać? I, i teraz tak, zamiast sokiści robić swoją robotę, to teraz mają niańczyć żołnierzy. Żołnierz przychodzi, o Jezu, mieli nam pomóc, a to jest tak naprawdę utrudnienie. <laughs> Musimy, musimy pilnować, żeby im się krzywda nie stała, nie? No tak, to jest to samo, ta akcja Horyzont bardzo przypomina mi akcję tą ze szkoleniem cywilów, która teraz ruszyła. I są pierwsze informacje, że ta akcja ze szkolenia cywilów wypadła bardzo dobrze. Cywile są zadowoleni, idą na te osiem godzin w sobotę, są tam instruktorzy wojskowi bardzo dobrze przygotowani i to wyszło generalnie. Ale powtarzam, żołnierz nie jest od niańczenia cywilów. Tak samo jak sokista nie jest od niańczenia żołnierzy. Ale to wszystko oczywiście po, postawimy na głowie. Żołnierze niech y, się, niech sokiści niech szkolą żołnierzy, żołnierze zamiast się szkolić, przygotowywać do obrony Polski, to mają ganiać po torach, albo niańczyć cywilów, uczyć ich tam, nie wiem, udzielania pierwszej pomocy, cyberbezpieczeństwa czy yy, survivalu. No, no genialne po prostu, no ale to tak, to jest tylko oczywiście moje zdanie. Jakie jest wasze zdanie, to zachęcam do yy, pisania w komentarzach.
I tak, tutaj kolega pisze dalej. Robimy to samo, co zawsze, tylko jeszcze do tego pilnując żołnierzy, których zadanie jest inne i nie są do takiej służby przygotowani. A tory kolejowe to nasz teren odpowiedzialności zawodowej. I fajnie by było, gdyby każda instytucja robiła to, do czego została powołana. Pięknie kolega napisał, ja apeluję o to samo. Niech każda instytucja robi to, do czego została powołana. Straż Graniczna niech strzeże granicy, a nie wojsko jedzie i bawi się w patrol prewencji. Bo to nie jest służba żołnierza na granicy, bo nie mogą użyć trzydziestu argumentów, które mają w magazynku, tylko to jest służba prewencji, patrol prewencji policji. Przyjeżdża na granicę, strzela gumowymi kulami, psik, psika psik, psikaczem po oczach. Albo teraz żołnierz zamiast się szkolić, zamiast yy, zdobywać umiejętności, strzelać, no to musi niańczyć cywilów, no bo sobie wymyślili w, got, o, w, go, w, gotowo, w gotowości. Tak to się ładnie nazywa, ten plan monowski. Będziemy szkolić cywilów. Do szkół to weźcie, wprowadźcie e, przysposobienie obronne i tam szkolcie cywilów, młodych, pełnoletnich, w szkołach średnich, a nie teraz wojsko ma kolejne zadania, Służba Ochrony Kolei ma kolejne zadania, musi niańczyć wojsko i tak to się kręci. Na koniec dziękuję za pozdrowienia, bo kolega pisze: pozdrawiam pana serdecznie i uważam, że robi pan porucznik świetną robotę. Dziękuję za miłe słowa. Zawsze to mobilizuje do dalszej pracy. Oczywiście z uwagi na specyfikę mojej pracy, moje dane są tylko do wiadomości redakcji. Pozdrawiam, strażnik S O K. Oczywiście ja nie ujawniam informacji newralgicznych, bo nie, nie po to piszecie do mnie anonimowo, żebym ujawniał tutaj imię i nazwisko, po co ktoś ma mieć później nieprzyjemności. No nic, tyle jeżeli chodzi o komentarz dotyczący jakże wspaniałej akcji wymyślonej przez naszych genialnych polityków i yy, dowódców akcji pod kryptonimem Horyzont. Także na koniec kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, a jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.